Cześć, witajcie na naszym kanale Tatunio i Synusie. Jak widzicie, gramy dzisiaj w survival. Zaczęła się rundka i tutaj był na górze taki przycisk, który powiem wam, co on oznaczał na końcu filmiku. Więc dalej lecimy z, z odcinkiem. I tutaj sobie już wybiorę mapkę tą. Dobra, i lecę, bo... Ba- nie dziwcie, dla... nie dziwcie się, dlaczego ja trzymam ten balonik, bo on daje, że będziemy mniej H P tracić. I wtedy jest łatwiej na trzęsienie ziemi przeżyć. Bo zobaczcie, ani razu nie straciłem H P. I jakby coś, to tutaj jesteśmy, tutaj jest najwięcej ludzi, bo tutaj widzę, że ktoś się nazywa Stolica Japonii. A stolica Japonii to jest Tokio. I skaczemy tak, tak, tak. A jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to napiszcie w komentarzach. Zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, subskrybujcie nasz kanał, a ja wam potem przytnę i dzwoneczek jeszcze kliknijcie i ja wtedy wam przytnę serduszka. O, i jest ten przycisk. Ten teleporter jakiś, do czegoś już piszę. Ten teleport. Dobra, co to właśnie daje o to? A, Shopee. Dobra, nowa mapa. Dobra. To jest ta, którą ja wybierałem? Nie wybieramy o ten diabelski młyn. Co to? No dobra. Dobra. Skaczę. No kurczę, nie doskoczyłem. Po co ktoś napisał szósteczkę jakąś? Dobra, ja idę na górę dalej. Dobra. Biegniemy. Jak widzicie? Dobra, kurczę, ekran mi się wierci. Na samą górę iść czy nie? Dobra, nie pójdę. Pójdę gdzieś do tylu tylko. Kurczę, skaczą tam ludzie. To już chmury są. Co to? Deszcz meteorytów. O, ja cię kręcę. Co tu się dzieje? Czarna dziura. Co to jest? O nie, to się podnosi. A jeżeli ja coś nie tracę H P? No dobra, przynajmniej jest fajnie. Kurczę, doskakuj. Jest. <gasps> Nie dziura czarna, trzeba uciekać. Ewakuacja, ewakuacja. Dobra, jesteśmy.
O, tsunami! I przegrałem. Tsunami. Zobaczcie, tam było taka fala duża, duża. Moja wybrana mapka to ja nie wiem, bo tutaj dwie osoby wybrały tą, o tą i tą, a ja wybieram tą, która jest na żółto ma. Ja ją właśnie wybrałem. Kurczę, ale ja nie wiedziałam, że, że aż dwie rzeczy, że, że się podnosi coś, że aż trzy rzeczy, że się podnosi jakiś, znaczy cztery, bo jakiś deszcz, coś się podnosi, dziura czarna i tsunami, no. I deszcz meteorytów to pięć. Tyle rzeczy, że ja nie mogę odróżnić. Ile ich było. Dobra, zatrzymam na chwilę filmik i aż do kolejnej rundki się potem odstopuję. I już się zaczęło nasze, nasz oczywiście diabelski młyn, młyn. Trzy. Dobra. Pójdę na swój ulubiony kolor. Balonika nie będę trzymać, bo będę za wysoko skakać, a je, potem nie doskoczę do tego wagona. Dobra, wagoniki, szybciej, no. Ja się boję czasem iść, bo czasem to nas wywala. I mnie to zaczyna wtedy denerwujące to jest dla mnie. Nie! Mój wagonik! Do którego ja tutaj wejdę? Co to jest? Już się zacz... Dobra, tutaj może być. Dobra, poszedłem na czyjś dach. To się jest w ogóle tam w środku. Tak jest. Z balonikiem. Nie! Nie! Uff, wsiadłem tu na szczęście. Ale lepiej wyskoczyć. Ale... Wiedziałem, że lepiej wyskoczyć. Bo to się ten diabelski młyn się spalił. Dobrze, że ja wyskoczyłem, a nie tam siedziałem. Ej, ej, właśnie wybiorę mapę. Dobra, wezmę szkołę. Chcę czarne kółko. Dobra, wskoczę w to, ale nie wskoczyłem, bo mnie obroniło. Tutaj przeskoczyłem. Balonik jest najlepszy. Jakby coś, to wam powiem, co jabłuszko daje. Jabłuszko daje, że jak H P mi się skończy, zobaczcie, spróbuję, będę próbować je czymś zmarnować i wam, dobra, nie mogę. Ale jak się je zje, to on daje nam H P.
Jest, dostaliśmy odznakę, że przetrwar, przetrwaliśmy nasz odcinek. Znaczy nie nasz odcinek, tylko że przetrwaliśmy naszą rundkę. Wszyscy piszą po angielsku. Jest szkoła. Dobra. Dobra. Sz, sz, skaczę na dach. Bo chcę sk- skoczyć na ten dach. Dobra, tutaj jesteśmy na dachu i to teraz czekamy na... się zacznie tutaj. Co się będzie wtedy działo, to się okaże. Dobra. Dobra. Tutaj jakiś jest chy, ale dobrze już idzie nam. Jakby coś to gdzieś za osiem, jak będzie osiem już minut trwać odcinek, to wam pokażę, co będzie działało o z tym właśnie przyciskiem, o tym, który jest na górze. Jak widzicie, przed chwilą mnie strzelił piorun. Ja nie wiem, czy to zrobić, czy nie. Tutaj coś daje to, ale nie wiem. Dobra, sobie obejrzę sklep. W sklepie nic nie ma ciekawego. Dobra, a tutaj. A, co my tutaj mamy? Mapy. Wybiorę sobie jakąś. Tam najfajniejsza mi się zawsze podobała to jest to. I to jest za kilka tam naście coins. Kurczę, mam robuxy czy nie? Pamiętam, że miałem. Ale chyba nie. Co się tam dzieje? O, już jest osiem minut, więc pokazuję wam, co daje przycisk. I trzy, dwa, jeden. Że jest, wpimy się do mapy. I on daje właśnie o to, że można wrócić do mapy, ale ja go praktycznie nie używam, bo nie chcę tak często, ale jak skoro jest, to wtedy on daje. Ale wtedy przez niego to już nie wygram. A chcę się tutaj wyświetlać na mapie. Na tym, na matych, na tej liście, jakie osoby przeżyły. Chcę się na niej wyć. Dobra, skaczemy. I jest. Podobno... O, jest ta mapa, którą wybierałem. Podobne do, do Pałacu Kultury to jest. Wcale to dla was nie jest podobne. Dla mnie jest.
Dlaczego nas nie to od nowa? Dobra, wchodzimy. Dobra, idziemy wyżej. No co jest? Czemu nie mogę tutaj wejść? Jestem za duży tu? Czy co? Dobra. Jeżeli to będzie powódź, no to ja nie wiem już, jak mam uciekać. Jeżeli to będzie powódź, to ja już stąd nigdy nie ucieknę. Pioruny! To się opłaca się bardziej siedzieć w środku. Kurczę, że mnie żaden nie trafił. Tylko mnie trafi, to ja już nie wiem, co ja mam ze sobą już zrobić. A tylko mnie jeden spróbuje trafić. A tylko spróbuj mnie trafić, piorunu. Tylko spróbuję. Dobra, nie będę siedzieć zbyt na samo, tak zbytniowo na samej górze. Nie wiem, czy opłaca się tam być. Dobra, szybko wybiorę mapę. Dobra, o te. I już. Tu się pali jeszcze! Trzeba uciekać! To ja nie wiedziałam, że to... Jak to wygląda? No zobaczcie, zwolnione tempo spadania. Jakichś klocków. To są jak klocki Lego. Uuu. Kurczę, jak to odbija. Nie. Piorun strzelił w sam środek. Tu wszystko strzela. A to w ogóle mnie atakuje? To czarne te klocki. Widać, że nie. Gdzie ja lecę? Balonik mi pękł. No nie, balonik. Jest, wrócił. Ale kurczę, jak mnie to ostrzeliło. Jestem o tu. Dobra, wrócę na mapę się. Już pokazywałam wam przycisk. Wiem, wiecie, wiecie co on oznacza. I, nie, I już po tej rundce będziemy już zaczynać kończyć. Uuu. Taka końcowa rundka. Idealna. Końcowa runda jest... Musimy już wyjść, bo inaczej nie kończymy filmu. Jak mi nie wyjdzie.
A jak wyjdzie i ja przeżyję, no to... To obiecuję wam, że na pewno się skończy film. Może, że wy nie chcecie, żeby się kończył, no to... Nie! I nie będzie się kończyć jeszcze film na następnej rundce dopiero. Nie będzie mi, nie chcę, żeby mi się nudziło, trudno. Siadźcie, to jest jakieś sprytne. Jakie sprytne, dobra, to czekamy na kolejny filmik. Już powiedziałam wam, że jak dopiero wygram na którejś rundce, to już będzie koniec filmu. Ale nie wiem, czy to prawda, bo też nie będę robić zbyt za długich. No ale już dobra. To tam było, to nie było niemożliwe. No zobaczcie, to już zabija. Muszę szybko tak klikać, klikać w to skakanie. Dobra, balonik i skok. Nie no, już się nie da tam nawet przyjść. Dobra, to wybiorę jeszcze mapę. Hmm, dobra. Dobra, biorę zawsze najwyższe. Z najwyższymi. Jest! Jest! Weszłem w końcu. Po pięciu niemożliwych latach w końcu się udało wejść na głupią mapę. Dobra. Tu się coś pali, jak zwykle. Nie wiem, wszyscy, nie, im, niektórzy se tam wszyscy skaczą. No to ja nie wiem, co oni robią wszyscy. Dobra. Jest i koniec. I mi nie ma. Chodzę tu. I jest to samo. Nie, no ja już nie przeżyję tego. Mam tego dosyć. Mam tego dosyć tak, że ja zaraz... Jest! W końcu skoczyłem na dach. Taki jeden dach. Było tak trudno wskoczyć, że nie, że to było trudniejsze niż sobie wyobrażacie na samym początku. Co to? Pioruny! O nie, trzeba ewakuować się stąd. Zobaczcie, nic nie tracę, ani trochę H P. Bo to dzięki mojemu balonikowi on mi daje wszystko. O, zobaczcie. Powódź! Powódź! Jać, jak się wystraszyłem, powódź jest. I zobaczcie, traci się H P i one daje mi odrodzenie. Porównajcie się ze moment. Trzeba tutaj być. A ja chciałem skoczyć, a tam wystaje powódź. No zobaczcie. Powódź. Woda rośnie.
Nie! Jest, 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 jest. Dobra. Jest. Idzie, idzie dobrze, idzie bardzo dobrze. A inni tam skaczą w tej wodzie? Ja wolę tam... <laughs> O, ja cię kogoś już trafiło, bo strzeliło. Dobra. Żyję, żyję, żyję. Ktoś napisał coś po angielsku. Replied. Czy napis... Dobra, woda nie przestaje, czy... Zobaczcie, tutaj porównajmy, czy ona już nie leciała. I wygra. Jest. To się powtarza jakby coś. To już żegnamy się i pamiętajcie, żeby zostawić suba pod filmikiem, łapeczkę w górę. I ja przytnę wam serduszka i dzwoneczek. I pa!